Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy faryzeusze usłyszeli, jak Jezus zamknął usta saduceuszom, skupili się w gromadzie i jeden z nich, znawca prawa, wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie jest wielkie w prawie? On odpowiedział mu: Będziesz miłował Pana swojego Boga całym swoim sercem i całą swoją duszą i całą swoją myślą. To jest wielkie i pierwsze przykazanie. A drugie podobne mu: Będziesz miłował bliźniego swego jak samego siebie. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. Jak przeczytałem tę dzisiejszą Ewangelię, to przypomniał mi się taki piękny tekst Paulo Coelho, który pochodzi wprawdzie nie z jednej z jego powieści, tylko z takiej książki zatytułowanej Największy Dar, która jest po prostu komentarzem do hymnu o miłości świętego Pawła, czyli do 13 rozdziału pierwszego listu do Koryntian. I pewnie kiedyś już, może, ale dawno temu przytaczałem ten tekst i pozwolę sobie go zacytować. Otóż Paulo Coelho pisze: Główny cel naszego życia na ziemi to nauczyć się kochać. Życie stwarza nam wiele możliwości, byśmy opanowali tę sztukę. W każdej chwili naszej ludzkiej egzystencji możemy nauczyć się miłości. Życie to nie długie wakacje, lecz ciągła nauka. Najważniejszą zaś lekcją jest nauka miłości. Trzeba wciąż uczyć się kochać. Co sprawia, że ktoś staje się wielkim artystą, pisarzem czy muzykiem? Praktyka. Co sprawia, że ktoś jest uznawany za wielkiego człowieka? Praktyka. Tylko tyle.
Dla rozwoju duchowego równie ważne jak dla rozwoju fizycznego jest ćwiczenie. Kto nie ćwiczy mięśni ramion, nie będzie miał bicepsów. Jeśli nie poddasz swojej duszy ćwiczeniom, będziesz słaby psychicznie i nie zaznasz radości towarzyszącej przemianom duchowym. Miłość nie jest wytworem chwili. W miłości objawia się bogactwo i siła życia. Człowiek może się spełnić tylko przez nią. By tak się jednak stało, potrzebujemy ciągłych ćwiczeń praktycznych. Jak mi się łączy ten tekst z tą dzisiejszą Ewangelią? Otóż Pan Jezus, odpowiadając na pytanie, które z przykazań w Starym Testamencie, w prawie, czyli w Starym Testamencie jest wielkie, w niektórych tłumaczeniach jest powiedziane największe, ale zdaje się, że tak dosłownie to w greckim tekście oryginalnym jest użyte słowo wielkie. No ale może w domyśle rzeczywiście o to chodziło temu uczonemu w piśmie, żeby Pan Jezus powiedział o największym w jego zdaniem przykazaniu. Pamiętamy, że w prawie Starego Testamentu przykazań jest bardzo dużo. W każdym razie Żydzi identyfikowali, faryzeusze, właśnie ci tacy gorliwi Żydzi wyczytywali, odczytywali w Starym Testamencie ponad 600 przykazań. No i właśnie, które z nich jest największe? Też można powiedzieć, a które przykazanie w Dekalogu jest największe? Można teoretycznie powiedzieć, że pierwsze jest największe, najważniejsze, a potem każde kolejne jest mniej ważne. Ale też, czy na pewno taki był zamysł Boży? Tego do końca nie wiemy. Natomiast Pan Jezus na to pytanie odpowiada. I można tę odpowiedź też streścić jeszcze bardziej. Myślę, że można śmiało zamknąć w takim jednym zdaniu. Najważniejszym przykazaniem jest kochaj. Kochaj. Po prostu kochaj. Oczywiście, czy w Starym Testamencie Bóg nie mógł tego jakoś wyraźniej powiedzieć? Czy nie mógł tego powiedzieć w taki sposób, żeby właśnie ci uczeni w piśmie nie mieli żadnych wątpliwości? Pewnie między nimi były jakieś spory właśnie na temat tego, które przykazanie jest największe.
I czy nie mógł Pan Bóg jakoś wcześniej w Starym Testamencie o tym powiedzieć? Myślę, że nie mógł. Dlatego, że jeszcze nie było Chrystusa. Żeby Bóg mógł nam objawić to, że najważniejszym przykazaniem jest właśnie jedno przykazanie. Kochaj, kochaj Boga i kochaj człowieka. Również siebie. Żeby nam to powiedzieć, musiał najpierw Bóg stać się człowiekiem. Żeby tę miłość w ogóle objawić, pokazać. My do dziś mamy wiele wątpliwości, zadajemy sobie pytanie, co to właściwie znaczy kochać? I to jest jak najbardziej na miejscu pytanie. Co to znaczy kochać? Ale jak ja sobie stawiam to pytanie, szukam odpowiedzi na to pytanie, to od razu moja uwaga, moje spojrzenie kieruje się na Pana Jezusa. Chcę wiedzieć, co znaczy kochać, to patrzę na Niego. On mnie uczy miłości, On jest dla mnie wzorem. Nie poznałem nikogo, kto byłby doskonalszym przykładem, wzorem, nauczycielem też, nie, miłości niż właśnie Pan Jezus. To jest jeden z powodów, argumentów, dla których uznaję Go za Boga. Tak, w każdym razie miłość. Miłość. To jest to, czego Bóg najbardziej pragnie. Dlaczego? Dlatego, że my tego tak naprawdę najbardziej pragniemy. Tak, dlatego to jest największe przykazanie. Kochaj. To jest największe przykazanie, bo my potrzebujemy miłości. Tak, Bóg nam przykazuje to, czego my potrzebujemy. Jeżeli mówi, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną, to dlatego, że my potrzebujemy Boga. To tego prawdziwego, tego, który się objawił w Jezusie Chrystusie, który jest miłością właśnie. Jeżeli Bóg mówi, byśmy nie brali nadaremno Jego imienia, to też dlatego, że my tego potrzebujemy dla relacji z Nim, dla dobrej relacji z Nim. Jeżeli mówi, pamiętaj, abyś dzień święty święcił, to dlatego, że my potrzebujemy tych świętych dni. My potrzebujemy. Jeżeli mówi czci ojca swego i matkę swoją, to dlatego, że tak ważna jest właśnie zgoda, jedność, miłość po prostu w rodzinie.
Jeżeli mówi nie zabijaj, no to wiadomo, <laughs> nie? No. Nikt z nas nie chciałby być zabity. Jeżeli mówi nie cudzołóż, no to nikt, kto żyje w małżeństwie, nie chciałby być zdradzany. Dlatego Bóg tak mówi. Jeżeli mówi nie kradnij, no to nikt z nas nie chciałby być okradany. Jeżeli mówi nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu, no to dlatego, że nikt z nas nie chciałby, żeby ktoś o nim mówił fałszywe świadectwo. Jeżeli mówi nie pożądaj, no to dlatego, że nie jest dla nas dobrze, że traktujemy drugą osobę jak przedmiot, albo że dostajemy, że tak powiem, fizia. No. Tak się u nas, nie wiem, czy to słowo jest powszechnie znane, ale u mnie w rodzinnych stronach się mówiło, nie? Mieć fizia na punkcie rzeczy materialnych. Wiadomo, o co chodzi. Nie? Właśnie, wszystkie przykazania są wynikiem Bożej troski o nas. A ponieważ najbardziej potrzebujemy miłości, tak. Nie przestrzegania takich czy innych zasad, norm i tak dalej, chociaż to też jest ważne i właśnie, nie? To też nam wiele zabezpiecza potrzeb, ale jednak przede wszystkim potrzebujemy miłości. Tak, nie potrzebujemy tylko dobroci, potrzebujemy też miłości. Miłość to jest coś więcej niż dobroć. Tak. I w związku z tym też warto uczenie się miłości, teraz już wracając do tego tekstu Paulo Coelho, warto uczenie się miłości uczynić treścią naszego życia. Tak. Dlatego Pan Jezus mówi, że to jest największe przykazanie. I jeszcze jedna ważna rzecz. Pamiętajmy też, że to przykazanie, to już kiedyś o tym wspominałem, nie? Że to przykazanie podwójne miłości Boga i bliźniego, które pochodzi ze Starego Testamentu, jest wielkim przykazaniem, czy też największym w Starym Testamencie. Natomiast w Nowym Testamencie, w nauczaniu Pana Jezusa mamy dane nam, Pan Jezus nam dał nowe przykazanie, które brzmi: miłujcie się wzajemnie tak, jak ja was umiłowałem. Tak.
Tak, i w tym przykazaniu pominięta jest miłość do Boga, dlatego że w innym miejscu, bo o tym przykazaniu Pan Jezus powiedział na ostatniej wieczerzy, a wcześniej powiedział, że wtedy kochamy Jego, kiedy kochamy bliźniego. Cokolwiek uczyniliście jednemu z braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Więc tak naprawdę to przykazanie miłujcie się wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem, które zostawił nam Jezus, jest też przykazaniem o miłowaniu Boga. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.